Rozdział piąty. Ania nie wiedziała, że z pewnego okna na poddaszu choinek jej odjazdowi z szumiących topoli przygląda się smutna Elżbietka z oczami pełnymi łez. Dziewczynka czuła się tak, jakby na jakiś czas wszystko, dlaczego warto jest żyć, odeszło. Czuła też, że jest elkowata od czubka głowy do pięt. Kiedy sanie i zaprzęgnięte do nich wynajęte konie znikły za zakrętem Alei Duchów, Elżbieta podeszła do swojego łóżka i uklękła. Kochany Boże, szepnęła, wiem, że nie mam po co prosić o wesołe święta dla siebie, bo babcia i kobieta nie potrafią być wesołe. Proszę jednak, żeby panna Shirley miała bardzo wesołe święta i żeby po świętach bezpiecznie wróciła do mnie. No, powiedziała Elżbieta, podnosząc się z kolan. Zrobiłam już wszystko, co mogłam. Ania już zaczęła odczuwać bożonarodzeniową radość. Kiedy pociąg ruszył ze stacji, wprost promieniała. Przed jej oczyma przesuwały się brzydkie ulice, ale ona myślała tylko o tym, że jedzie do domu na zielone wzgórze. Za miastem świat był złocisto-biały i jasno-fioletowy, gdzieniegdzie przepleciony ciemną urodą świerków i delikatnością bezlistnych brzóz. Wiszące nisko słońce, widoczne za nagim lasem, zdawało się biec między drzewami razem z pociągiem, jak jakiś wspaniały Bóg. Katarzyna milczała, ale nie była niechętna. Niech pani nie liczy na to, że będę rozmowna, ostrzegła Anię. Dobrze, mam nadzieję, że nie myśli pani, że jestem jedną z tych okropnych osób, które spodziewają się, że będzie się z nimi cały czas rozmawiało. Będziemy rozmawiały wtedy, kiedy przyjdzie nam na to ochota. Przyznaję, że ja często będę miała na to ochotę, ale pani nie musi zwracać uwagi na moją paplaninę. W szerokiej rzece czekał na nią Tadzio z futrzanymi okryciami i uściskami dla Ani. Podróż ze stacji na Zielone Wzgórze zawsze była dla Ani jeszcze jedną miłą częścią wizyty w domu. Zawsze wspominała, jak jechała tędy po raz pierwszy z Mateuszem. Wtedy była późna wiosna, teraz grudzień, ale i tak wszystko przy drodze szeptało do niej. Pamiętasz? Śnieg skrzypiał, dźwięk dzwonków odbijał się od szpalerów wysokich, ciężkich od śniegu jodeł. Biała droga rozkoszy ozdobiona była girlandami gwiazd zawieszonymi wśród drzew. Kiedy wjechali na przedostatnie wzniesienie, zobaczyli wielką zatokę, białą i tajemniczą w świetle księżyca, jeszcze nie skutą lodem.
Jest na tej drodze jedno miejsce, na którym zawsze czuję, że już jestem w domu, powiedziała Ania. Jest to na szczycie następnego wzniesienia, skąd widać światła Zielonego Wzgórza. Myślę już o kolacji, którą poda nam Maryla. Mam nawet wrażenie, że czuję jej zapach. Och, jak cudownie jest znowu być w domu. Na Zielonym Wzgórzu każde drzewo rosnące na podwórku wydawało się ją witać, każde oświetlone okno przyzywało do siebie. Kiedy otworzyła drzwi, z kuchni Maryli doleciały ją cudowne zapachy. Potem były uściski i radosny śmiech. Nawet Katarzyna nie wydawała się już obca, była jedną z nich. Pani Małgorzata Linde postawiła na stole swoją ukochaną lampę z salonu. Była wprawdzie paskudna, z brzydkim, okrągłym, czerwonym kloszem, ale rzucała ciepłe, różowe, maskujące wszelkie niedostatki światło. Cienie były miłe i przyjazne. Tola wyrosła na piękną dziewczynę. Tadzio był już prawie dorosłym mężczyzną. Mieli sobie wiele do powiedzenia. Diana ma córeczkę, a Józia Paj chłopaka. Karol Sloane podobno znowu się zaręczył. Wszystko było tak podniecające, jakby chodziło tu o sprawy wagi państwowej. Nowa patchworkowa narzuta pani Linde, składająca się z pięciu tysięcy kawałków, została już ukończona i znalazła się na wystawie, gdzie zbiera liczne pochwały. Kiedy ty przyjeżdżasz do domu, powiedział Tadzio do Ani, wszystko nabiera życia. Ach, całe życie powinno być takie, mruczała Tola jak kociak. Nigdy nie potrafiłam się oprzeć urokowi księżycowych nocy, powiedziała Ania po kolacji. Może przypniemy narty i przejedziemy się kawałek, panno Brooke? Słyszałam, że jeździ pani na nartach. Rzeczywiście, to jedyna rzecz, którą potrafię, ale nie robiłam tego od sześciu lat, odparła Katarzyna, wzruszając ramionami. Ania zniosła swoje narty z poddasza, a Tadzio pobiegł na sosnowe wzgórze pożyczyć dla Katarzyny stare narty Diany. Pojechały aleją zakochanych, pełną tajemniczych cieni drzew, przez pola, gdzie pod płotami rosły małe świerki, przez las pełen tajemnic, które obiecuje gościom wyszeptać do ucha, ale nigdy obietnicy nie spełnia, i przez polany przypominające srebrne kałuże. Nie rozmawiały ani nie chciały rozmawiać. Może bały się odezwać, żeby nie zniszczyć uroku tego spaceru. Mimo to Ania nigdy jeszcze nie czuła się tak blisko Katarzyny Brooke jak tego wieczoru. Magia zimowej nocy zbliżyła je, chociaż nie do końca usunęła dzielącą je przepaść. Kiedy wyjechały na główną drogę i obok nich przemknęły w dźwięku dzwonków i radosnym śmiechu sanie, obydwie westchnęły mimowolnie.
Obie miały wrażenie, że za nimi zostaje świat nie mający nic wspólnego z tym, do którego wracają. Świat, w którym czas nie istnieje, młody nieśmiertelną młodością, w którym dusze porozumiewają się za pomocą jakiegoś innego środka, znacznie mniej niezgrabnego od słów. Było cudownie, powiedziała Katarzyna. Ania nie odpowiedziała, rozumiejąc, że Katarzyna mówi do siebie. Jechały drogą i długą aleją prowadzącą na Zielone Wzgórze, ale przed furtką otwierającą się na podwórko zatrzymały się kierowane wspólnym impulsem i stały w milczeniu oparte o stary, omszały płot, przyglądając się gościnnemu domowi przycupniętemu za drzewami. Jakże piękne było Zielone Wzgórze w zimową noc. W dole leżało jezioro lśniących wód, skute lodem i obrębione cieniami drzew. Wszędzie panowała cisza, jeśli nie liczyć równomiernego stukotu końskich kopyt na mostku. Ania uśmiechnęła się, wspominając, jak często słyszała ten odgłos w swoim pokoju na poddaszu i jak sobie wówczas wyobrażała, że to galop bajecznych wierzchowców przemierzających noc. Nagle ciszę zmącił całkiem inny szmer. Katarzyno, ty chyba nie płaczesz? Było wprost nie do pomyślenia, żeby Katarzyna mogła płakać. A jednak płakała. Jej zalana łzami twarz wydawała się bardziej ludzka niż zwykle. Ania nagle przestała się jej bać. Katarzyno, Katarzyno, kochana, co się stało? Och, ty niczego nie rozumiesz, szlochała Katarzyna. Tobie zawsze wszystko łatwo przychodziło. Żyjesz w zaklętym kręgu piękna i tajemnicy. Żyjesz tak, jakbyś nieustannie zadawała sobie pytanie, ciekawe, co cudownego uda mi się dzisiaj odkryć. Ja natomiast zapomniałam już, czym jest życie. Nigdy nie umiałam żyć. Jestem jak zwierzę schwytane w pułapkę, nigdy się nie wyrwę. W dodatku mam wrażenie, że ktoś nieustannie dźga mnie patykiem, wsuwając go między pręty. A ty masz tyle szczęścia, że nie wiesz, co z nim robić. Wokół sami przyjaciele i narzeczony. Co nie znaczy, że ja chciałabym mieć narzeczonego. Nienawidzę mężczyzn, ale gdybym dzisiaj w nocy umarła, nikt by za mną nie tęsknił. Jakby ci się podobało życie na świecie, na którym nie miałabyś ani jednego przyjaciela? Spytała Katarzyna i znów zaczęła szlochać.
Zawsze mówiłaś, że lubisz szczerość, dlatego będę z tobą szczera. Jeśli naprawdę nie masz ani jednego przyjaciela, to tylko z własnej winy. Chciałam się z tobą zaprzyjaźnić, ale byłaś zawsze strasznie najeżona. Tak, tak, wiem. Na początku nienawidziłam cię. Obnosiłaś się z tym swoim pierścionkiem z perłami. Ależ Katarzyno, wcale się nie obnosiłam. Pewnie masz rację, ale ja miałam wrażenie, że się obnosisz. Jestem pełna wrogości, a pierścionek wprost kłuje w oczy. Nie zazdrościłam ci adoratora. Nigdy nie chciałam wychodzić za mąż. Mam dość tego, czego się naoglądałam między moją matką a ojcem. Ale byłam oburzona, że jesteś moją przełożoną, chociaż jesteś ode mnie młodsza. Byłam zadowolona, że Pringlowie ci dokuczali. Miałam wrażenie, że masz wszystko, czego mnie brakuje. Wdzięk, przyjaźń, młodość. Młodość. Moja młodość upłynęła pod znakiem głodu. Ty nawet nie wiesz, czym jest głód. O niczym nie masz pojęcia. Nie rozumiesz, jak to jest, kiedy nikt cię nie chce. Nikt. Ja nie rozumiem? Oburzyła się Ania. I w kilku zdaniach opowiedziała o tym, jak wyglądało jej dzieciństwo, zanim przyjechała na Zielone Wzgórze. Szkoda, że o tym nie wiedziałam, powiedziała Katarzyna. To by wiele zmieniło. W moich oczach byłaś jedną z wybranek losu. Umierałam z zawiści, patrząc na ciebie. Masz stanowisko, którego i ja pragnęłam. Tak, wiem, że masz lepsze kwalifikacje niż ja, ale tak się czułam. Jesteś piękna, a przynajmniej takie robisz na ludziach wrażenie. Moim najwcześniejszym wspomnieniem z dzieciństwa są czyjeś słowa: jaka brzydka dziewczynka. Ty, wchodząc do pokoju, wnosisz ze sobą atmosferę radości. Pamiętam, jak pojawiłaś się w szkole pierwszy raz. Ale tak naprawdę znienawidziłam cię dlatego, że zawsze nosisz w sobie jakąś tajemniczą radość, jakby każdy dzień życia był przygodą. Mimo gorącej nienawiści czasem musiałam przyznać przed sobą, że wcale bym się nie zdziwiła, gdyby się okazało, że pochodzisz z jakiejś odległej planety. Daję słowo, Katarzyno, że w głowie mi się kręci od tych wszystkich komplementów. Ale teraz chyba mnie już nie nienawidzisz. Teraz już możemy się zaprzyjaźnić. Nie wiem. Nigdy nie miałam żadnego przyjaciela, a już na pewno nie w osobie zbliżonej do mnie wiekiem. Nie mam własnego miejsca na ziemi i nigdy nie miałam. Chyba nie wiem, co to znaczy być przyjacielem. Przestałam cię nienawidzić. Sama nie wiem, co do ciebie czuję.
Podejrzewam, że to twój słynny urok zaczął na mnie działać. Czuję tylko, że mam ci ochotę opowiedzieć, jakie było moje życie. Nie umiałabym o tym mówić, gdybyś mi nie opowiedziała, jak wyglądało twoje życie, zanim przyjechałaś na Zielone Wzgórze. Chcę, żebyś zrozumiała, dlaczego jestem taka, jaka jestem. Sama nie wiem, dlaczego mi na tym zależy, ale chcę tego. Powiedz mi, kochana Katarzyno, chcę cię zrozumieć. Przyznaję, że ty również wiesz, co to znaczy być niechcianą, ale nie masz pojęcia, jak się człowiek czuje, kiedy nie chce go rodzony ojciec ani matka. Moi mnie nie chcieli. Nienawidzili mnie od dnia moich narodzin, a nawet wcześniej. Nienawidzili siebie nawzajem, kłócili się bez przerwy. Byli pełni złości, zrzędzili i zażarcie się ze sobą sprzeczali. Moje dzieciństwo było koszmarem. Zmarli, kiedy miałam siedem lat. Zamieszkałam z wujem Henrykiem i jego rodziną. Oni też mnie nie chcieli. Patrzyli na mnie z góry, bo żyłam na ich garnuszku. Pamiętam wszystko, co o mnie mówili, jak mi dogryzali. Nie potrafię sobie przypomnieć ani jednego dobrego słowa. Musiałam nosić ubrania po kuzynach. Pamiętam szczególnie jeden kapelusz. Wyglądałam w nim jak grzyb. Szydzili ze mnie, kiedy go wkładałam. Pewnego dnia porwałam go i cisnęłam w ogień. Do końca zimy musiałam chodzić do kościoła w okropnym starym berecie. Nigdy nie miałam psa, chociaż bardzo chciałam. Nie byłam głupia. Marzyłam o tytule magistra, ale równie dobrze mogłabym sobie zażyczyć gwiazdki z nieba. Wuj Henryk zgodził się wykształcić mnie w Akademii Królewskiej pod warunkiem, że po podjęciu pracy w szkole zwrócę mu poniesione koszty. Opłacał mi tani pokój, który mieścił się nad kuchnią. Zimą było w nim jak w lodówce, a latem można się było ugotować. O każdej porze roku było tam pełno kuchennych wyziewów. Jak ja się wtedy ubierałam. Ale udało mi się ukończyć kursy dla nauczycieli i dostać niedrogi pokoik w Summerside. To był jedyny uśmiech losu w całym moim życiu. Od tego czasu oszczędzam każdy grosz, żeby zwrócić wujowi Henrykowi nie tylko to, co wydał na mnie, kiedy uczyłam się w Akademii Królewskiej, ale także podczas tych wszystkich lat, kiedy u niego mieszkałam. Uparłam się, że nie będę mu dłużna ani centa. Dlatego mieszkam u pani Denis i ubieram się byle jak. Teraz wreszcie skończyłam spłacać dług. Pierwszy raz w życiu czuję się wolna.
Ale w międzyczasie zmieniłam się na gorsze. Stałam się odludkiem. Zdaję sobie sprawę, że nie wiem, co wypada powiedzieć. Wiem, że tylko z mojej winy nikt mnie nie zaprasza. Wiem, że nauczyłam się być niemiła i doszłam w tym do mistrzostwa. Wiem, że jestem sarkastyczna. Wiem, że uczniowie widzą we mnie tyrana. Wiem, że mnie nienawidzą. Myślisz, że ta świadomość nie sprawia mi bólu? Zawsze wyglądają tak, jakby się mnie bali. Nienawidzę ludzi, którzy wydają się mnie bać. Och, Aniu, w moim przypadku nienawiść jest chorobą. Bardzo chcę być taka jak inni ludzie, ale teraz już nie potrafię. Dlatego jest we mnie tyle goryczy. Ależ potrafisz! Ania otoczyła Katarzynę ramieniem. Możesz wyrzucić nienawiść ze swoich myśli, wyleczyć się z niej. Życie się dla ciebie dopiero zaczyna. Wreszcie jesteś wolna i niezależna. Nigdy nie wiadomo, co nas czeka za najbliższym zakrętem. Już słyszałam te słowa z twoich ust, śmiałam się z tego twojego najbliższego zakrętu. Problem w tym, że w moim życiu nie ma żadnych zakrętów. Moja droga biegnie prosto, aż do samego widnokręgu i jest niekończącą się monotonią. Powiedz, Aniu, czy życie straszyło cię czasem pustką i mnóstwem pełnych chłodu, nieciekawych ludzi? Nie, oczywiście, że nie. Ty nie będziesz musiała do końca życia uczyć dzieci. Tobie każdy człowiek wydaje się interesujący, nawet ta mała, okrągła, czerwona istota, którą nazywasz Moniką Rosą. Prawda jest taka, że nienawidzę nauczania, ale nie potrafię robić nic innego. Nauczyciel jest niewolnikiem czasu. Tak, wiem, że ty tak nie myślisz, ale ja nie potrafię cię zrozumieć. Ja, Aniu, chciałabym podróżować. To jedyna rzecz, której zawsze pragnęłam. Na ścianie mojego pokoju na poddaszu w domu wujka Henryka wisiał jeden, jedyny wyblakły obrazek, którego nikt nie chciał mieć w żadnym innym pokoju. Widać było na nim palmy rosnące wokół źródła na pustyni i karawanę wielbłądów maszerującą w oddali. Ten obrazek mnie fascynował. Zawsze chciałam udać się w podróż i odnaleźć to miejsce. Chcę zobaczyć Krzyż Południa, Taj Mahal i słupy Karnaku. Chcę wiedzieć, a nie tylko wierzyć, że ziemia jest okrągła. Z pensji nauczycielskiej nigdy na to nie odłożę. Będę musiała bez końca opowiadać o żonach Henryka ósmego i o niewyczerpanych bogactwach dominium kanadyjskiego.
Ania roześmiała się. Mogła to zrobić, bo w głosie Katarzyny nie było już słychać goryczy, tylko smutek i zniecierpliwienie. Tak czy inaczej, zaprzyjaźnimy się i mamy przed sobą dziesięć radosnych dni, żeby zacząć budować naszą przyjaźń. Zawsze chciałam się z tobą zaprzyjaźnić, Katarzyno, przez wielkie K. Zawsze czułam, że pod tą nieprzystępną powierzchownością kryje się osoba, w której warto mieć przyjaciela. A więc tak o mnie myślałaś? Często się nad tym zastanawiałam. Leopard zacznie zmieniać swoje centki, jeśli to w ogóle możliwe. Może się uda. Na tym twoim zielonym wzgórzu potrafię uwierzyć nieomal we wszystko. Nigdzie nie czułam się tak bardzo u siebie jak tutaj. Chciałabym być taka jak inni ludzie, jeśli jeszcze nie jest za późno. Będę ćwiczyła promienny uśmiech, żeby nim powitać tego twojego Gilberta, który ma jutro przyjechać. Już zapomniałam, jak się rozmawia z młodymi mężczyznami, jeśli w ogóle kiedykolwiek to potrafiłam. Gilbert pewnie pomyśli, że jestem tylko starą panną grającą rolę przyzwoitki. Zastanawiam się, czy kiedy położę się spać, to nie będę na siebie wściekła za to, że zdjęłam dzisiaj maskę i odsłoniłam przed tobą swoją drżącą duszę. Nie, nie będziesz się wściekać. Pomyślisz, cieszę się, że jej pokazałam, że jestem tylko człowiekiem. Wkrótce wsuniemy się pod ciepłe, puszyste kołdry i przytulimy do dwóch gorących termoforów, bo z pewnością i Maryla, i pani Linde włożyły nam po jednym w obawie, że ta druga o tym nie pomyślała. Po takim spacerze w mroźną księżycową noc będziesz bardzo śpiąca. Zanim zdążysz o czymkolwiek pomyśleć, już będzie ranek i poczujesz się tak, jakbyś była pierwszym człowiekiem, który odkrywa, że niebo jest błękitne. Potem zdobędziesz wiedzę na temat śliwkowego puddingu, bo będziesz musiała pomóc w przygotowaniu go na wtorek. Kiedy weszły do domu, Ania zdziwiła się, widząc, jak dobrze Katarzyna wygląda. Pod wpływem mroźnego powietrza jej cera ożywiła się, a rumieńce całkowicie odmieniły jej twarz. Katarzyna byłaby piękna, gdyby nosiła inne suknie i kapelusze, pomyślała Ania, wyobrażając sobie Katarzynę w welwetowym kapeluszu, takim, jaki widziała w sklepie w Summerside, przykrywającym ciemne włosy i opuszczonym nisko na piwne oczy. Muszę się tym zająć.